Na ramię, chodź! Do nogi, chodź! Oddział, chodź! Do Warty Honorowej Prawo! Chodź! Prawo! Chodź! Prawo! Chodź! Oddział, chodź! Oddział, chodź! Na ramię, chodź!
Jakiś idiota się śmieje.
Prezentuj, chodź! Na prawo, chodź! Oddział, chodź! Na ramię, chodź! Do nogi, chodź! Oddział, chodź!
Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi składanie kwiatów i wieńców przez poszczególne delegacje.
Pododdział na wprost! Marsz!
Ale mnie korci, żeby z Darka sobie jajo zrobić. Jaworowskiego, tego co kręci.
Tak?
Podejść, Darek, lesporek masz na spięty. <laughs> Od razu kamera w dół zjechała.
Chyba
<laughs>
Wieniec od Patriotycznego Związku Organizacji Kresowych i Kombatanckich składa wiceprezes Związku pan Tadeusz Nowacki. Wieniec od marszałka Sejmu pani Elżbiety Witek składa wicemarszałek Sejmu pan Piotr Zgorzelski.
Przywitała się z panem Rolandem.
Nie. W miarę możliwości staram się z każdym witać. A co nie znaczy, że każdego lubię, albo popieram jego poglądy. Galowe mundury drużyn strzeleckich.
Wieniec od prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego złoży organizator
D, D S drużyna strzelecka.
Może są od pana generała Donieckiego.
uroczystości, prezes Patriotycznego Związku Organizacji Kresowych i Kombatanckich pan Witold Listowski.
Ale galowe. Czapka starszego oficera.
Tak.
Okrzyż.
No tak, to mamy to D S.
My na galowych mamy N A P.
O.
Narodowa Armia Polska. Na polowych tylko stopnie.
Dwa stopnie.
W imieniu prezesa Instytutu Pamięci Narodowej wieniec składa dyrektor Biura Upamiętniania Walki i Męczeństwa pan Adam Siwek.
Wieniec od marszałka województwa mazowieckiego, pana Adama Struzika, złoży pełnomocnik marszałka do spraw kombatantów, pan Zbigniew Czaplicki. Wieniec od dyrektora Muzeum Niepodległości złoży zastępca dyrektora pani Beata Michalec.
Dobrze, że nie sprzątaczkę wzięli, nie?
Tak. No.
Wieniec składa konsul honorowy Republiki Kirgiskiej pan Janusz Krzywoszyński.